Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Pamiętasz wygibasy Dominiki Gwit? Zobacz, co zrobiła w teatrze. Widzowie Tańca z Gwiazdami zapewne na zawsze zapamiętali jej popisy. Dominika Gwit wzięła udział w siódmej edycji show Polsatu i zaskoczyła wszystkich swoimi umiejętnościami akrobatycznymi. W telewizyjnym show aktorka wykonała w imponującym stylu szpagat. Nie był to jednorazowy popis. Niedawno Dominika powtórzyła swój wyczyn przed inną widowni. Dominika Gwit zaskakuje swojej sprawności i umiejętnościami akrobatycznymi. Do historii ukreska przeżby jej gwiazdy, które robiła podczas występów w show Polsatu Taniec z Gwiazdami. W jednym z odcinków programu aktorka wprawiła wszystkich w osłupienie, wykonując brawurowy szpagat. Niedawno Dominika znów zaprezentowała swoje umiejętności, ale tym razem na deskach teatru. Po jednym z przedstawień aktork poniosła euforia i zrobiła szpagat na scenie. Widać to na filmie, który umieściła na Instagramie. Fani artystki byli zachwyceni. Fajn masz energii dziewczyno. Średnik kobieto, jesteś boska, uwielbiam ci, czytamy w komentarzach.